Hello, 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 witam cię, witam cię, witam cię widzu mój kochany, serdecznie tutaj na C S G O Skinsie. Oczywiście na start kwestia kodów. E, powtarzamy akcję z wczoraj, czyli że e, wrzucam jakieś hasło na Discordzie i pierwsza osoba, która skomentuje w ten sposób film, zgarnia kodzik. Tylko że zrobimy delikatną zmianę. Najpierw to napiszę i po pięciu do dziesięciu minutach wleci film, więc zapraszam cię tam bardzo serdecznie na Discordzie, a jak nie, a jak cię tam jeszcze nie ma, to oczywiście link do Discorda jest w opisie, więc zapraszam cię tam, wbijaj, wchodź, sprawdzaj i, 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 i czekaj, czekaj na kody. A ja co, ja jeszcze oczywiście przypomnę ci o Kicku, który jest e, w opisie. No o lajce, no, o lajku, przepraszam, o lajku, o komentarzu, o subskrypcji. Mam nadzieję, że nie muszę tego przypominać, ale przypomnę. No i oczywiście jak C S G O Skins, no to tylko i wyłącznie CRISTAL. Pach, tu w te miejsce. Wpisujesz CRISTAL, aktywuj i otrzymujesz dziesięć procent bonusu, dwa i dziesięć na start, to przede wszystkim. Druga sprawa oczywiście, CRISTAL, no bierzesz udział tutaj w giveawayach i masz szansę zgarnąć jednego z tych pięknych skinów, więc ja cię bardzo serdecznie zapraszam. Wygrywaj skiny, zgarniaj. Ten parakordzik Knife Slaughter, no koska, powiem tak, sam bym taką chciał pokręcić w, w C S ku, jest śliczna, więc ja zapraszam. I chodźmy pokręcić, pożałować. No i co, no na start, na start, no wróżba, wróżba, zrobimy wróżbę. Yy, może nie Silent Strike Case'a, Medieval Case'a, bo mi też się ta skrzynka spodobała ostatnio, fajna, fajna, dużo to jest fajnych skinów, no nie ma się co oszukiwać. W sumie są fajne, są fajne same skiny, no, same fajne, same fajne, dobra. Eee, no, no, Royal Paladin, to w sumie, to w sumie lepiej to niż C Z jakby nam dało. To nie ma tragedii, nie ma tragedii, powiedzmy dobra wróżba, dobra wróżba, dobra wróżba. No i co, na dzisiaj tak usiadłem i tak patrzę, siedzę i mówię, co co dla was nagrać. Co tu dzisiaj po, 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 porobić, no i te procentówki nieszczęsne, no. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że w końcu tutaj jakaś wyleci. Golden Coila, Golden Coil sam tutaj nam wyleciał, więc klasa. Ale fajnie byłoby, gdyby wydropiło coś jeszcze, coś jeszcze. Coś jeszcze, niż, coś jeszcze innego niż naklejki, bo ich to miałbym kolekcję całą już tych naklejek. Oj, ten Mecha Industries. Oj, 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 blisko było na ogół. A, a ten Mecha, ten, ten Mecha Industries na ogół jest lepszym skinem niż ten Golden Coil, więc na ogół nie wiem, czemu w ogóle jest pięć procent Golden Coil, to powinno być pięć procent Mecha Industries. Ale to już mówiłem, na, mówiłem wam już nawet w sumie ostatnio. E, e, ty i ten Mecha to już się drugi raz tak wychyla. Może, może, może teraz wleci nam? O, oj, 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 to no, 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 no. Jest, jest mecha, jest mecha. Jest mecha. Czyżby to powrót był do bycia królem procentówek? O, jest taka szansa. Już, już, już mi się podoba, już mi się, o, jakby tu jeszcze Empress poleciał od razu w pierwszej, w pierwszej tutaj e, skrzynce. To w ogóle byłaby klasa. No, no i już mi się morda uśmiecha, to dopiero początek, więc inaczej. Liczę jeszcze na chociaż jeden M dziewięć Bayoneta. To nie pamiętam, czy to jest Slagter, czy, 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 czy... Tak, chyba to Slagter były. Nie pamiętam w sumie dokładnie. Ale liczę na jednego chociaż. Nie mówię, że dwa czy trzy, no. Aż tak zachłanny nie chcę być, ale chociaż jednego bym tu z chęcią przytulił. Eee, to ja muszę jeszcze...
Nie wiem, może, może na trzy? Na trzy? Na trzy i teraz może? Trzeba sobie czasami pomóc w szczęściu. I, i widzę, i widzę, i widzę, że sobie nie pomogłem. Dobra, ostatni raz, ostatni raz tego Empressa. No. Powiem tak, no wszystko. Ogólnie jak tylko jakikolwiek kałach w niech wydropi z tej skrzynki i idziemy dalej. I to już nie, nie musi być ten Empress. Już nie musi. Już z tego odpuszczam. O, oho, aha, aha. To widzę, że widzę, że będzie ciężko, widzę, że będzie katastrofa. E, o, Neon Rider, proszę cię. Dobra, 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 bo już mi humor psuje. Już mi to... To Slagter był, tak? Dobrze pamiętam. W ogóle jeszcze chyba, jeszcze chyba case battle'kę ukręcimy, dlatego też tu nie chcę zbytnio szalać, szal, szaleć, szaleć, przepraszam. Ukręcimy może case battle'kę. E, więc tak może z dwa razy otworzymy Crimson Weba i z dwa razy Slagterka, M dziewięć. Oj, tu blisko było na Crimson Weba. Classic Knife, że poleciał. Tak szczerze na ogół, nie wiem, czy komuś się podoba ten Classic Knife. Czy to Crimson Web, czy nie wiem, jakie w ogóle tam wersje wyszły, ale według mnie jedna z gorszych kos. Już chyba nawet Good Knife jest ładniejszy i ma ładniejsze animacje, ale to może moja opinia. A ty możesz dać znać swoją opinię w komentarzu. O, ale, ale, ale zaleciałem, nie? Nieźle, nie? No. Wiesz, coś tam, coś potrafię, nie? Dobra, M dziewięć w drugiej skrzynce, no. W drugiej, nie, nie, to nie musi być Factory New, nie musi być Factory New, może być jakaś, nie wiem, Field Tested, może Battle Scarred. No, no. Poleciało chociaż coś, no. Paracord Knife, Forest D P A. E, no to chociaż coś, chociaż coś, tak, nie, nie można narzekać, nie można narzekać. A my co, a my, a ja ukręcę tutaj już od razu case battle z tych procentówek. Mm, damy Crimson Weby, no inaczej, damy najpierw Empress, potem Crimson Web. No i Slagterka. Tego Slagterka to bym tak dał z trzy razy może. Z trzy razy i, i, i nie wiem, czy jeden procent na Dragon Lorkę. Ale musiałbym tutaj z czegoś zejść. Ewentualnie, że, że szlibyśmy z jednego Crimson Weba, Empressa. No i teoretycznie, teoretycznie coś tutaj jest, nie? Na cztery, na cztery, na cztery osoby. I underdog. Wydaje mi się, że jest szansa na ogół. Wydaje mi się, że jest szansa, jest tu potencjał. Zaraz się przekonamy. Chciałbym osobiście, żeby ktoś tutaj wbił, ale może być ciężko, więc trzeba zaraz boty wybrać. Weźmiemy Alexa. Nie ma opcji, że biorę losowe boty, bo zaraz tu da Isamu. A z Isamu chyba każdy wie, jak moja batla wygląda. Niestety każda, każda jest przegrana. Ale zakręćmy tu i Golden Coil i elegancko. Nie dla mnie. A to underdog, trzeba pamiętać. Więc to, o co nam chodziło. Ja mogę nawet to ski z jakimś botem zremisować, tylko żeby był, yy, żeby to wygrać.
Może być remis. No nawet na trzech możemy się podzielić. Tylko niech teraz Alex podrobi jeszcze w ogóle M dziewięć. No i Dragon Lorkę na tym jednym procencie. Chociaż nie zdziwię się, jak ten Dragon, Dragon Lore jeden procent jeszcze mi poleci na sam koniec, to bym nawet się nie zdziwił i nawet nie byłbym w szoku. Dobra, jeszcze Gut Knife'a tu nam wydropił Alex. To jest elegancko. Jest coraz lepiej. O, najgorsze jest to, że nawet tu jakiegoś, nawet najgorszego parakorda wydropimy i, i, i będzie wygrywał Emily z Michaelem. Emily z Michaelem? Tak, tak, z Michaelem, z Michaelem, nie wiem jak to mówi. O! Dobrze, Slagter. Nie daj nic już, proszę cię. Jest okej. I jest Slagter i poleciał jeszcze Bowie Knife, Black Laminate. Ty, fajnie, fajnie. Jak to nawet rozdzieli dla nas wszystkich, znaczy dla nas wszystkich, dla nas dwóch, to w sumie spoko. Git, git, podoba mi się. Nawet powiedziałem, że jestem zadowolony. Myślałem, że to gorzej się skończy, a jest fajnie, miło, przyjemnie. To, to nawet, nawet możemy jeszcze M dziewięć Slaktera pootwierać. Ej, fajnie oddało. Fajnie oddało, jestem zadowolony. Jak nigdy, nigdy, nigdy nie spodziewałem się, że procentówek i jeszcze nam odda. O już no, na tych procentówkach zjadłem zęby. I jest, o, Shadow, Shadow Daggers Night. No i spoko, spoko. Jest okej, nie jest najgorzej. Mogło być lepiej, wiadomka. O, no i nie wiem, czy tak na koniec taki happy end. No, no happy end to może nie być w ogóle, ale... Ale mo mo moglibyście sobie pozwolić, nie? Tą Dragon Lorkę na trzy procent. Nawet tego Gut Knife'a bym chciał. No powiem tak, nie spodziewałem się niczego innego. Nie spodziewałem się. O, no nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Może uratujmy się med... Dobra, dawaj tego Medievala. Już na koniec, już na koniec. No, ten Blue Steel jeszcze mógł, bo ten Grass, Glock to lipa jest na ogół. Ty. A nawet nie. Nawet fajny. Dobra, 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 ja bym tak to zostawił, bym tak to zostawił. Tak bym to zostawił, tak bym to zakończył, tak bym zakończył ten film. I jeszcze tak powiem, uploaduję film dla was i będzie stream na Kicku, więc zapraszam oczywiście, link w opisie, przypomnę ci jeszcze raz, jakbyś zapomniał. No i co? Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, wysyłam buziaczki. I co? I nała!